Witajcie. 11 nastał październik. Dzisiaj ostatni raz zbieram wszelkie warzywa dyniowate. Tu widzimy przebrzydły, jak dla nas, uciążliwy. Topinambur. Wielki, że ho, ho. Na tle nieba błękitnego przepięknie wyglądają kwiaty. Ale co z tego, jak nie można pozbyć się bulw. Ma zalety, ma wady ta roślina. I teraz tak, zaczynamy od zbierania nie dyń ozdobnych, tylko od dyń, które mają służyć jako podkładki do szczepienia arbuzów, melonów. I mam 4 odmiany. Routpower, Shintozę, figolistną oraz carnivore. Nie mam sprintera, ale też miałam najmniej nasion. Jest też dynia ozdobna w tamtej części, która mi się najmniej podobała, ale dostała piękna. Nie żeby mi się specjalnie jakoś spodobała, lecz jest już ciekawsza. Zaczynamy od tych maleńkich. A jest to podkładka o nazwie Shintoza z nasion od producenta Fito. Dziki swego czasu były tu. Troszkę uszkodziły wierzchnią warstwę, ale tylko wierzchnią. Do miąższu się nie dostały. Potarmosiły pędy i poszły. Bez, wiecie co? Bez ogrodzenia to tu nic nie urośnie. Zostanie zniszczone. Mamy Shintoza. Obok jest mała dynia, bardzo podobna, lecz prowadzi do miejsca, do dołka, gdzie nie ma etykiety. Może później dojdę, która to z odmian. Różni się od Shintozy bruzdami, kolorystyką, a obok siebie leżały. Więc tą zrywam i piszę znak zapytania.
Tu dzik też specjalsko powalił na sadzonki, na pędy. Nie wiem, czy powinny się te dynie jeszcze przebarwić specjalnie jakoś. A rozkroję te dynie bliżej wiosny. To znaczy, jak zaczną się psuć, to wcześniej to zrobię. A za chwilkę przyjdę, ale to myślę, że na końcu, po tą. Najpierw dynię podkładek. Ta jest to Routpower. Aha, być może, że ta przed chwilką ze znakiem zapytania też będzie Routpower, bo miałam najwięcej sadzonek właśnie tej dyni, tej odmiany. Już większa sztuka. Trudno jest znaleźć zdjęcia w internecie dyń służących za podkładki, filmów, by zobaczyć fazy rozwoju. A jak ktoś wie, ma czas, chce się pogrzebać komuś, to proszę bardzo, niech mi namiary wyśle na takie źródła. To jest również Routpower. Tylko że ta sztuka ma na sobie takie dziwne coś, wycieki, jakby galaretowate. Również coś takiego miała dynia Miracle. Cud. Jeszcze nie pokazałam ze zbioru i tego właśnie czegoś. Ja poszukałam swego czasu właśnie w internecie. Wyszło mi na to, że jest to jakiś grzyb, który pomaga rozkładać tkankę drzew. Nie pamiętam w tej chwili nazwy, ale zobaczcie, jakie piękne przebarwienia, żółte. Prawdopodobnie musi się przebarwić do postaci bardzo dojrzałej dynia. Te zielone.
Jest jeszcze jedna dynia. Właśnie Routpower. Niepodłożony styropian miała. Dupeczka żółta. Fajne. Bardzo podobają mi się te dynie, które mają ciekawy wygląd, taki inny od wszystkich, najbardziej brodawkowe. A jak zobaczyłam, to w internecie jest ich pewna gromadka. Tu już zabieramy. Routpower. Z rumuńskiego sklepu internetowego Seminte Plante. Tam jest bardzo duży wybór, bardzo podkładek do szczepień i pomidorów, i melonów, i ogórków, i ho, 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 ho. Czyli mamy już tu 3 Routpower, a może i ta, czyli może i 4. Lecimy dalej z tematem. Pójdziemy po figolistną. Smutny to obraz. Wszystko zarośnięte, suche. Zakończył się ten sezon. Zbliżamy się do przepięknie wyglądającej dyni. I taka maleńka aksamitka jej towarzyszy. Takie maleństwo, no. Pędy już zupełnie zawilgotniały. Wypadła ze styropianu. Jedyny owoc. Ale jest. W przeciwieństwie do tego, co przed 2 czy 3 laty miałam. Na kilkadziesiąt metrów długa była sadzonka, bez żadnego kwiatka. Pędy takie właśnie długaśne były. Cucurbita ficifolia. Dynia figolistna. Jadalna również, jak każda dynia. A wcześniej, kiedyś, kiedyś nie pomyślałam o tym, że również można je spożywać. Ta dynia występuje pod wieloma nazwami. Dogrzebałam się w internecie. Śliczna. Etykietkę trzeba poszukać. Jest. 24 kwietnia siana na rozsadę.
To nie ostatnia z podkładek. Ale ponieważ na dnie taczki musi leżeć coś większego, to teraz zetnę dynię Tytan. Po jednej sadzonce po jednej dyni na sadzonce mam tą odmianę, czyli dwie sadzonki równa się dwie dynie. Ojejku, jejku. Od razu zetnę Lunga di Napoli. Druga sztuka. Pierwsza jest większa. Jeszcze filmu ze zbioru nie pokazywałam. Teraz każdy kończy sezon, nie ma się tak czasu oglądać, ale przyjdzie czas zimowy, to pewnie z przyjemnością nie jeden człowiek oko zawiesi i będzie tęsknił do sezonu i planował nasadzenia. Ja też odpocznę troszkę po zbiorach, po uprzątnięciu stanowisk i też zacznę coś tam montować, szukać w tym moim obszernym archiwum. Lunga di Napoli. Piżmowa. I zabieramy tytan. Oj, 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 oj. Uch, a to łobuziara urwała się.
Stop. Wystarczy. Jeszcze takie maleństwo ze znakiem zapytania. To było z sadzonki. Zaczęło się przebarwiać. Po drodze małą ozdobną zerwę. Już nie będę wracała w tą część. Trzeba będzie tylko dalię wykopać. No to już później przyjdę z widłami. Po ostatnią z podkładek idę. Będzie to Shintoza z nasion od pana Andrzeja. Pozdrawiam pana serdecznie. I to mamy Shintozę. Taką, tak, ciach. Tu, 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 tu. Też użebrowana, przebarwia się na pomarańczowo, ale z kilogram waży. Teraz to już pozostała tylko drobnica, taka jak takie dynie ozdobne, z różnymi przebarwieniami. Tam idę. Tu jest ładne połączenie barw. Nie taka mocna zieleń, tylko coś takiego seledynek. Nierównomierne to ubarwienie jest. Jak mam ich tyle, to już dla mnie to nic ciekawego. Taka sobie. Ale ponieważ takiej mam mało o takich barwach, to już mi się bardziej podoba. Ale to chyba naturalne, że jak jest czegoś dużo, to nie robi wrażenia, jak to było na początku. Na tej sztuce widzę odcień mocny pomarańczy rzucił się, czyli ma trzy barwy jakby.
No od groma takich jest. A za momencik zbliżymy się do najpiękniejszej. To nie ta. I nie ta. Choć mają też ciekawe wzory. O, i zrobiła. I baba zrobiła. Narobiła bigosu. Bezczelność. To te warzywa takie złośliwe. Bo tak to jest, jak się chce oddać coś. O, jedziemy, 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 jedziemy. Krzywo prosto, byle ostro, jak się mówiło, tak? A na horyzoncie widnieje ta piękna. Oto ona. Po tykwie, którą zebrałam, takiej wypasionej, wielkiej. Ta najbardziej mi się podoba. Nie jest to tykwa na pewno, no ale piękna. Wzory. I z całą pewnością tą sztukę wysieję za rok. Może wariacje arcyciekawe utworzy? Twarda. Dała radę dojrzeć. A tak się bałam, że nie zdąży. Jakieś 15 centymetrów. No, 20 ma. Mały włosa przeoczyłabym. Nogami wlazłabym wręcz w taką piękniutką. Tak okazałej zielonej brodawkowej nie mam. Mam trochę mniejszą oraz zielono-żółtą. Ale takiej nie mam.
Może jeszcze się trafi rarytas jakiś. I piękna brodawkowa, ale nie aż tak bardzo. O innym odcieniu zieleni i ma takie ciemne, zielone centki. Też bardzo ładna. A byłaby piękniejsza, gdyby miała większe brodawki. Te narośla. I zbliżamy się do tego rodzaju. Te właśnie zrobiły się piękniejsze, ale to nie ta sztuka. Zaraz pójdziemy po kolei. Oto ona. Wcześniej była tylko w jednym kolorze, tym kremowym. A teraz dostała żółtego placuszka. Chyba że to jest oznaka przymrozku. Lecz twarde to. Ale uroku już dla mnie nabrała. A jak Państwo oceniają ją? Jest jeszcze chyba jedna czy dwie takie. O, i tu jakiś grzyb pojawił się. No, wyprawa udana. Chyba maślak. Mąż chodzi na grzyby głównie, przynosi maślaki w tym sezonie, w tych miejscach, gdzie zazwyczaj chodzi. Pachnie. Pachnie. Tylko jeden. A gdzie reszta? O! Tu mamy kolejną dynię. Również takie barwy ma. I kolejna. A zobaczcie, fajnie to wyszło nawet. Już ma ciekawszą strukturę. Dłużej pobyła na krzaczkach, na sadzonkach.
A takie maluszki są gładkie. Bez żadnych tych chyba. Tak. I tego jest najwięcej. No i przeoczyłam jedną jeszcze podkładkę. Mam nadzieję, że fiszki nie zabrałam. Kurde blaszka. Kurde blaszka. Szukam, zatem szukam. Tak, fiszki nie ma. Ale tu rosło, a rósł zaraz routpower. Porównam później. Bo obok jest carnivore. Etykieta, czekajcie. No nie da się ukryć, że do tego dołka idzie. Dobrze, trudno. Znak zapytania. Bo w tym miejscu był carnivor, to, a sadzonkę stąd wzięłam, a ta dynia tu ma początek sadzonki, to może również jakiś carnivor był. Diabli wiedzą. O, a ta oderwana. No pewnie dziki. O, tu jest bardzo fajna. Spójrzcie, jak się utworzył wzór. Pas dookoła. No mają takie niuanse. Tu chyba największa. Też się fajnie utworzyła, zobaczcie. Dupeczkę ma żółtą. Pas się zielony, szeroki i żółty. A u tej widzę skazę. Czyja to robota? No czyja? Dzika chyba. Tak patrzę na te zielone plamy. Czy to nie jest przypadkiem robota jednak przymrozka, który był przez kilka, 2 czy 3 noce. Niby jest twarde, ale nie tak łatwo jest przymrozić znowuż wierzchnią tą skórę dyni.
I żeby nie było tak żółto-zielono, to jeszcze jedna jest taka. Zdaje się, że 3 albo 4 do tej pory zebrałam. Mało jest takich. Też piękna. Już ku końcowi zbliżam się zbioru. Z takich innych zostało jeszcze takiego kształtu maleństwo. I to będzie ostatnia. Jeszcze przejdę się, zobaczę, może znajdę coś ciekawego, czy w ogóle, bo raczej wszystko wyzbierałam. A otóż nie, jeszcze jest kilka pięknych i to tuż obok. Weszły w ogóle w tę część, gdzie był owies. Taka. Taka. Lekko muśnięta żółtym i ciemnozielona. W trawie nie widać, w zielonym zielona.